40 tysięcy złotych, których nie trzeba oddawać na rozpoczęcie własnej działalności gospodarczej, to ogromny zastrzyk gotówki. Kto może ubiegać się o takie pieniądze? Na co je można przeznaczyć i gdzie się o nie starać? Na te i inne pytania odpowiem dzisiaj w podcaście Jesteś ważna, bądź odważna. Zapraszam serdecznie. Aleksandra Jaśkowiak. Cześć, witam Cię serdecznie w podcaście Jesteś ważna, bądź odważna. W kobiecym podcaście, gdzie rozmawiamy o tym, jak zacząć zarabiać na swoim, ale też o kobiecych biznesach i kobiecej codzienności. Dzisiaj porozmawiamy o dotacji z Urzędu Pracy na start działalności, ponieważ bardzo często o nią pytacie. Dzisiejszy podcast będzie miał formę pytań i odpowiedzi. Myślę, że będzie to bardziej zrozumiałe. Czym jest ta dotacja z Urzędu Pracy? Dotacja z Urzędu Pracy jest to świadczenie pieniężne, czyli po prostu przelew na konto, które otrzymujesz, żeby założyć własną działalność i zacząć zarabiać na swoim. Jest to dotacja tylko dla osób bezrobotnych, jeśli mówimy o dotacji z Urzędu Pracy. I jest bezzwrotna, jeśli utrzymasz się rok na rynku. Gdzie szukać informacji o dotacji? Na stronie głównej Twojego Urzędu Pracy. Twój Urząd Pracy to jest ten, pod który podlega Twoje miejsce zamieszkania. Dla kogo jest dotacja z Urzędu Pracy? Tak jak już mówiłam, jest to dotacja tylko i wyłącznie dla osób bezrobotnych zarejestrowanych w Urzędzie Pracy, w którym akurat trwa nabór. To, że jesteś zarejestrowana w Urzędzie Pracy w Gdyni, to oczywiście nie znaczy, że możesz starać się o dotację z Urzędu Pracy w Warszawie. Tak jak mówiłam, w swoim Urzędzie Pracy. Czasami bywają także dodatkowe warunki, na przykład, że dotacja jest przeznaczona dla osób do 30 roku życia, powyżej 50 roku życia, dotacja skierowana tylko dla kobiet, dla osób niepełnosprawnych, ale zazwyczaj w ciągu roku znajdziesz taką dotację, której warunki spełniasz. Gdzie i kiedy składać wnioski? Przede wszystkim w swoim urzędzie pracy, po drugie, w czasie, kiedy trwa nabór. Każdy urząd pracy organizuje swoje nabory i tylko wtedy przyjmuje wnioski. Rzadko kiedy jest tak, że przez cały rok urzędy przyjmują wnioski o dotację. Czasami jest to 3 dni, czasami jest to 5 dni, czasami jest otwarty nabór i kto pierwszy, ten lepszy, dopóki jest pula środków. Trzeba po prostu śledzić aktualności w Twoim urzędzie pracy, bo każdy urząd pracy ma swoje terminy naborów, swoje regulaminy, swoje wnioski, więc interesuje Cię tylko i wyłącznie Twój urząd pracy i w momencie, kiedy ogłosi nabór, wraz z warunkami, które spełniasz, to wtedy możesz zacząć się zastanawiać nad wnioskiem, uzupełniać go, poprosić mnie o wsparcie. Informacje o naborach i warunkach są umieszczone na stronie Urząd Pracy. To jest strona główna, naprawdę łatwo ją znaleźć. Aktualności są na stronie głównej Urzędu Pracy. Ile pieniędzy można otrzymać w ramach dotacji? Jeszcze niedawno było to ponad 38 tysięcy złotych. W tym momencie ta kwota wynosi już ponad 42 tysiące. Jest to związane z tym, że maksymalna kwota dotacji, jaką można otrzymać, jest równa sześciokrotnemu przeciętnemu wynagrodzeniu za poprzedni kwartał. To znaczy, że ta kwota systematycznie rośnie. Natomiast trzeba pamiętać, że jest to kwota maksymalna. Można wnioskować oczywiście o niższą kwotę, bo każdy wydatek musi mieć swoje uzasadnienie, ale też urząd może ją obniżyć, żeby przeznaczyć pulę, którą dysponuje, na większą ilość osób. Trzeba także pamiętać, że urząd może zakwestionować część wydatków albo nałożyć ograniczenia na określone grupy towarów. Często takimi wykluczeniami jest na przykład samochód, albo telefon, albo komputer. Dzisiaj widziałam na przykład, że na laptopa, klawiaturę i myszkę można było maksymalnie wydać 6000 zł, a na telefon 1000 zł. Płynnie przeszłyśmy do pytania, na co można wydać środki z dotacji. Jest to zależne od urzędu. Zazwyczaj można na maszyny, sprzęt, materiały potrzebne do prowadzenia działalności, na materiały reklamowe, wizytówki, licencje oprogramowania, domenę, hosting, opłacenie usług grafika, reklamy w social mediach na przykład. Ale za każdym razem trzeba sprawdzić w regulaminie, na co ten urząd konkretnie pozwala, a czego zabrania. Na co zazwyczaj nie można. Zazwyczaj na samochody, chociaż zdarzyło mi się, że można było część środków przeznaczyć na samochód. Natomiast w większości urzędów samochody są wyłączone z dotacji. Zazwyczaj są też wyłączone produkty, na które trzeba mieć koncesję. Szkolenia są często wyłączone z tego, chociaż bywają urzędy, gdzie na przykład szkolenia dla przedsiębiorców mogą być finansowane z dotacji. Zazwyczaj nie można też wziąć dotacji na spłatę zobowiązań, na udziały w spółce, pozwolenia do prowadzenia działalności, wynagrodzenia pracowników, leasingi, kredyty, zakupy na raty, podłączenia mediów, abonamenty, kasę fiskalną, zakup zwierząt. To też jest bardzo, bardzo indywidualne w zależności od urzędu. Bywa tak, że na przykład procentowo jest przyznane, że na reklamę nie może iść więcej niż 10-20%. Właśnie w niektórych urzędach jest tak, że może iść częściowo kwota na samochód, w innych samochód jest totalnym wykluczeniem. W niektórych urzędach nie dają dotacji na telefon komórkowy.
W niektórych jest ograniczenie, że telefon może być do 2000 zł, więc tutaj ponownie trzeba sprawdzać to w regulaminach. Jakie warunki trzeba spełnić, żeby otrzymać dotację? Przede wszystkim być zarejestrowanym w Urzędzie Pracy, bo te dotacje są tylko dla osób bezrobotnych. Spełnić ewentualne dodatkowe wymagania, tak jak już mówiłam, czasami nabory są dla kobiet, dla osób z niepełnosprawnościami, dla osób powyżej określonego wieku, więc nie dostaniesz dotacji, jeśli nie spełniasz wymagań formalnych. Trzeba czekać na nabór, którego spełniasz warunki. Oczywiście trzeba napisać dobry wniosek, w którym przekonasz urząd, że wiesz, co robisz i przynajmniej rok utrzymasz się na rynku pracy. Każdy urząd ma swoje wnioski o dotację. To, co w nich można znaleźć, to analiza SWOT, biznesplan, analiza konkurencji, inne dokumenty, które uwiarygodniają to, że poradzisz sobie, że wiesz, co robisz, że świadomie podchodzisz do otwarcia firmy i to będzie twój sposób na zarabianie. Kolejne to oczywiście trzeba rzetelnie wypełnić dokument dotyczący planowanych wydatków, co, za ile i dlaczego jest Ci to potrzebne. To nie jest tak, że wnioskujesz o 35 tysięcy, mniej więcej napiszesz, że kupisz komputer, mikrofon, lampkę, biurko i dwa krzesła, tylko zazwyczaj jest tak, że musisz napisać konkretny model laptopa z konkretną ceną, konkretny model mikrofonu, konkretny materiał i później, jeśli do otrzymania dotacji cena się zmieni, to jeśli to nie jest zmiana o więcej niż 10% w górę lub w dół, to zazwyczaj nie ma problemu, po prostu gospodarujesz pieniędzmi, które dostajesz od Urzędu Pracy, najwyżej resztę musisz dopłacić albo zwrócić, jeśli będzie na przykład taniej. Natomiast jeśli cena wzrośnie albo zmaleje o więcej niż 10%, to musisz pisać pismo, podanie do Urzędu Pracy z pytaniem o pozwolenie na zakup po zmienionej cenie. Z mojego doświadczenia nie ma z tym problemu, urząd się zgadza. Do wniosku zazwyczaj są dołączone załączniki. Zawsze jest formatka de minimis. Natomiast bywają także inne załączniki, które trzeba odpowiednio wypełnić. Jakie warunki trzeba spełnić, żeby nie oddawać środków? Przede wszystkim utrzymać się rok na rynku, o czym już kilka razy dzisiaj mówiłam. I w tym czasie trzeba odprowadzać składki ZUS i płacić podatki, chociaż jeśli chodzi o Urząd Skarbowy, to jest to raczej zaświadczenie o tym, że się figurowało przez rok w Urzędzie Skarbowym, a nie wysokość odprowadzanych podatków. ZUS się płaci bez względu na to, czy zarabiasz, czy nie zarabiasz. Podatki do Urzędu Skarbowego płacisz wtedy, kiedy zarabiasz, więc jeśli nie zarabiasz, twoja firma przynosi straty, ale mimo wszystko opłacasz ten ZUS przez rok, to raczej nie powinno być problemu, jeśli nie zawiesisz działalności i nie zamkniesz, to nie powinno być problemu z rozliczeniem dotacji. Trzeba też wydać dotację dokładnie na produkty zadeklarowane we wniosku i rozliczyć się z tego fakturami.
Czyli tak jak mówiłam, wpisujesz konkretny model laptopa za konkretną cenę i potem przedstawiasz fakturę na konkretną cenę. Oczywiście, że jeśli piszesz wniosek w lipcu, a środki na twoje konto przyjdą we wrześniu, to później są właśnie, na tym trochę zyskasz, na tym trochę stracisz. W każdym razie musisz rozliczyć dotację co do złotówki. To znaczy, że jeśli ogólnie wydasz pieniędzy więcej niż otrzymałaś z dotacji, no to okej, to po prostu to dołożyłaś ze swoich. Natomiast jeśli wydasz tych pieniędzy mniej niż otrzymałaś, to znaczy, że musisz te pieniądze oddać. Ale zazwyczaj możesz złożyć podanie do Urzędu Pracy, zakładając, że składałaś o 35 tysięcy, wydałaś 34 500. We wniosku nie napisałaś, że chciałabyś kupić biurko, które ostatecznie okazało się, że jest ci niezbędne do pracy i wydałaś na nie 500 zł albo więcej niż 500 zł. To możesz napisać podanie do Urzędu Pracy z prośbą, żeby uwzględnić to biurko w puli środków. Urząd Pracy musi wyrazić zgodę na to oczywiście, ale jest duża szansa, że taką zgodę wyrazi i nie będziesz musiała zwracać tych 500 zł, tylko pójdzie to na poczet tego biurka, które i tak kupiłaś w czasie, kiedy miałaś wydać środki z dotacji. I oczywiście też musi być zakup na fakturę. I oczywiście ostatnim punktem, żeby nie oddawać środków dotacji, to musisz się na czas rozliczyć z tego wszystkiego. To znaczy masz określony czas na wydanie środków, które otrzymałaś, potem jest określony czas na rozliczenie się fakturami z tych środków, a następnie po roku musisz złożyć dokumenty właśnie, że ten rok prowadziłaś działalność. I tutaj trzeba bardzo pilnować dat. Z mojego doświadczenia urzędnicy też sami piszą, dzwonią, przypominają o terminach rozliczania się. No ale warto, po uzyskaniu dotacji warto sobie te terminy wpisać gdzieś w kalendarz, żeby tego nie przegapić, bo słabo by było wszystkie warunki spełnić i nie dopełnić tylko formalności. Po roku działalności i rozliczeniu się dostajesz informację z Urzędu Pracy, że wszystko jest ok, dotacja została rozliczona i temat jest zamknięty. Nikt cię nie będzie dalej ścigał, czy osób, które poświadczyły, poręczyły za ciebie. Czy trudno jest uzyskać dotację? Według mnie nie. Ja na ten moment mam 100% skuteczności w otrzymywaniu dotacji. Dostałam ją po raz pierwszy na swoją firmę, Ważna Odważna. Później zaczęłam pomagać znajomym. Obecnie mam wsparcie przy dotacji u siebie w sklepie, w swojej ofercie. No ale na pewno trzeba przekonać Urząd Pracy, że jest sens w ciebie zainwestować, że wiesz, co robisz i że się utrzymasz, a najlepiej jeszcze, że zainwestowanie w ciebie da pracę też innym. To znaczy, że Urząd Pracy musi zobaczyć, że masz odpowiednie kwalifikacje, może listy intencyjne od przyszłych klientów, że wiesz, jakie podatki będziesz płacić, ile musisz zarabiać, jakie marże musisz mieć, wiesz, kim są twoi klienci, jak do nich docierać. Po prostu masz temat dotacji, masz temat własnej działalności przemyślany i że masz dużą szansę utrzymania się na rynku.
To może brzmieć bardzo skomplikowanie i przerazić Cię, że nie masz, nie wiem, listów intencyjnych, ale po prostu pokazujesz to, co masz, czy to jest duże doświadczenie, czy wykształcenie masz w tym kierunku. No na pewno jeśli chodzi o kwestie finansowe, no to tutaj pokazujesz dane liczbowe. Musisz to po prostu dobrze przeliczyć. Jeśli we wniosku się nie będzie spinał budżet, no to na pewno nie dostaniesz tej dotacji. Ale jeśli dobrze odrobisz pracę domową, to jest duża szansa, że takie środki dostaniesz, o ile zmieścisz się w naborze, w terminie, kiedy można składać te wnioski, no i spełniasz warunki formalne. Często też dostaję pytanie, co z dotacją na etacie. Nie ma możliwości otrzymania dotacji z Urzędu Pracy dla bezrobotnych, pracując na etacie. Możliwe, że są jakieś inne dotacje unijne na przykład, które na to pozwalają, ale nie ta z Urzędu Pracy. Jak wygląda moje wsparcie przy dotacji? Jeśli zdecydujesz się na współpracę ze mną, podsyłasz mi link do Twojego Urzędu Pracy i umawiamy się na spotkanie online. Ja się przed tym spotkaniem zapoznaję ze wszystkimi dokumentami z Twojego Urzędu Pracy, ponieważ tak jak już wielokrotnie tutaj padło, każdy urząd pracy ma swoje wnioski, swoje regulaminy, swoje załączniki, więc żeby nasza praca miała sens, bazujemy tylko i wyłącznie na rzeczywistym wniosku, który będziesz wypełniać. Na spotkaniu omawiamy krok po kroku, jak należy wypełnić ten wniosek. Nie musisz mi mówić, czym się chcesz zajmować. Ja Cię uczę po prostu, jak wypełnić wniosek swojego urzędu i na co zwracać uwagę, w jaki sposób go pisać. Natomiast jeśli chcesz się tym podzielić, możemy razem pomyśleć, co warto wpisać do tego wniosku. Odpowiadam oczywiście też na Twoje pytania. Po spotkaniu wysyłam maila z podsumowaniem. Nie napiszę wniosku za Ciebie. Każdy urząd ma swoje też nieoficjalne wymagania i musisz wiedzieć, co i dlaczego jest w Twoim wniosku. Dlatego ja Cię uczę, jak przejść tą procedurę, nie robię nic za Ciebie. Przez cały Twój czas pracy nad wnioskiem i w momencie, kiedy wniosek jest w urzędzie i urząd ma jeszcze jakieś pytania do Ciebie, cały czas mamy kontakt mailowy. Odpowiadam na Twoje pytania, mogę sprawdzić fragmenty wniosku albo też cały wniosek. W przypadku dodatkowych wymagań z urzędu także wspieram Cię mailowo. Tak wygląda standardowa współpraca, jeśli chodzi o wsparcie przy ubieganiu się o dotację. Jeśli poczujesz, że potrzebujesz więcej wsparcia, jest możliwość wykupienia dodatkowego spotkania online. Dotacja z Urzędu Pracy to ogromny zastrzyk gotówki na start. Nie odpuszczaj tematu tylko dlatego, że wydaje Ci się, że nie dostaniesz. Warto o nią powalczyć. Jeśli masz jakieś pytania, zapraszam do kontaktu, a ja ze swojej strony zapraszam Cię na moje social media Ważna Odważna i oczywiście do zasubskrybowania podcastu. Słyszymy się niedługo. Pamiętaj, jesteś ważna, bądź odważna.
Do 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 do.